Alarm pożarowy w Muzeum Etnograficznym w Tarnowie. Na szczęście alarm nie został wywołany przez ogień. Podczas prowadzonych prac konserwacyjnych przy piecu gazowym włączyła się czujka. W efekcie niezwłocznie wysłani zostali na miejsce strażacy.
Podczas prac konserwacyjnych rozpalania pieca gazowego została wzbudzona czujka i uruchomiony cały system sygnalizacji pożarowej. Zagrożenia jako takiego nie było. Sprawdziliśmy pomieszczenia i wydali stosowne zalecenia dla prowadzącego prace konserwacyjne przy kotle gazowym.
Działania strażaków w związku z alarmem na kilkanaście minut zablokowały ulicę Krakowską. Na miejscu pracowały 3 wozy strażackie. W Muzeum Etnograficznym w Tarnowie pożegnane zostaną żniwa. Będzie można poznać najstarsze sposoby mielenia ziarna, a także samemu spróbować wymłócić zboże przy pomocy cepów, zasmakować różnych gatunków chleba, placków i innych regionalnych wypieków. Nie zabraknie także muzyki ludowej.
11 września między 13 a 16 przed Muzeum Etnograficznym będzie przedsięwzięcie Chleb Ziemi Tarnowskiej. To jest jak gdyby takie etnograficzne podsumowanie lata, właściwie zamknięcie z żniw, więc zapraszamy. Ci, którzy przybędą przed Muzeum Etnograficznym, zostaną ugoszczeni rozmaitymi chlebami, rozmaitymi potrawami. Będzie można obejrzeć wystawy w Babcinej Izbie, która jest jakby ilustracją dawnego funkcjonowania wiejskiego domu. Wypieki pod płomyków przygotują panie z Domu Pomocy Społecznej z Czarnej Drogi, wystąpią kapele z Zalasowej oraz grupa śpiewacza z Zalasu.
Początek wydarzenia w niedzielę o godzinie 17 w Muzeum Etnograficznym w Tarnowie. W piątek rozpoczyna się 20. edycja Ogólnopolskiego Festiwalu Komedii Talia w Tarnowie. W ciągu 10 festiwalowych dni na tarnowskich scenach widzowie zobaczą 9 spektakli konkursowych. Prezentować je będą teatry z Krakowa, Warszawy, Katowic, Lublina i oczywiście z Tarnowa. Na otwarcie tarnowscy aktorzy wystąpią w komedii kryminalnej Havelman w reżyserii Ewy Rysowej na podstawie tekstu Mateusza Pakuły.
To będzie komedia z elementami kryminału i science fiction, ale przede wszystkim komedia, bazująca na biografii oraz twórczości Václava Havla, jednego z najwybitniejszych Czechów XX wieku.
Pokrótce historia wygląda tak, że dwóch czasoskoczków, zabójców podróżujących w czasie, granych przez Aleksandra Fiałka i Karola Śmiałka, dostaje zlecenie, aby przenieść się w czasie i zabić Václava Havla.
Spektakle konkursowe powalczą o nagrodę Grand Prix Festiwalu i tradycyjną statuetkę Tarnowskiej Talii. Aktorów oceniać będzie czteroosobowe jury w składzie Barbara Wrzesińska, Kalina Zalewska, Marcin Hycnar i Łukasz Gajdzis. W kolejnych dniach na scenie Tarnowskiego Teatru wystąpią m.in. Daria Widawska, Dominika Ostałowska, Alan Anders czy Edward Linde-Lubaszenko. Piłkarze ręczni drużyny SPR PWSZ Tarnów powracają do pierwszoligowej rywalizacji. Pierwszym rywalem w nowym sezonie będzie od razu zespół z wysokiej półki. O zwycięstwo tarnowianie powalczą z drużyną rezerw Vive Tauron Kielce, czyli mistrza Polski i ostatniego zwycięzcę Ligi Mistrzów Szczypiorniaka. W drużynie doszło do kilku zmian kadrowych. Dodatkowo na stanowisko trenera powrócił zasłużony szkoleniowiec Ryszard Skutnik, który w poprzednim sezonie trenował ekipę Azotów Puławy. Przypomnijmy również, że tarnowscy szczypiorniści występować będą od tego sezonu na hali Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej.
Pod względem fizycznym są dobrze przygotowani. Na tą chwilę po rozegraniu 9 sparingów zastrzeżenia duże są co do postawy w obronie. Zbyt mało agresywnie, brak współpracy, dają się ogrywać 1 na 1. Myślę, że w spotkaniach mistrzowskich to się zmieni. Także kontrujemy nieźle, szybki środek też gramy. To powinno być naszym silnym atutem. No i atak pozycyjny w miarę ułożony. Także przystąpimy w pełni optymizmu do pierwszego meczu 10 tutaj z Vive. Na razie nie ma kontuzji, to jest ważne. Myślę, że chłopaki się zmobilizują i ważne, żeby dobrze zacząć, a potem zobaczymy, jak to się wszystko będzie układało.
Początek meczu z drugą drużyną Vive Tauron Kielce na hali PWSZ w Tarnowie w sobotę o godzinie 18. Wstęp na mecz jest bezpłatny.